Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Olimpia Elbląg Stal Stalowa Wola. Witam trenera gości, pan Sławomir Adamus, trener gospodarzy, pan Jarosław Araszkiewicz. Tradycyjnie poproszę o podsumowanie spotkania najpierw trenera zespołu gości.
Na pewno szkoda tego spotkania z mojej strony względem mojej drużyny, bo szczególnie w pierwszej połowie i na początku drugiej stworzyliśmy sobie dosyć klarowne sytuacje strzelenia bramki. No. Po raz kolejny i potrafiliśmy wykorzystać i mogliśmy ten mecz przegrać, bo tam w końcówce Olimpia tam dosyć groźnie raz zagroziła, ale myślę, że przy końcu tego spotkania pokazaliśmy mądry jakiś futbol, który no, drużyna wiedziała, co ma grać, w jaki sposób i realizowała to do bólu, do skutku. No, nie udało się nic strzelić, trudno. Mamy parę meczy już, że nie potrafimy strzelić bramki, mimo tego, że stwarzamy sytuacje i to jest najgorsze, że po fajnych akcjach skrzydlających brakuje tego środku, żeby ktoś to dostawiał. Trudno. Na pewno z takiego terenu jak Olimpia cieszę się z tego punktu mimo wszystko. I mamy za sobą taką serię 5 meczy ze ścisłą czołówką. No. Nie potrafiliśmy żadnego z tych meczy wygrać, tylko oprócz dwa remisy. Teraz będziemy mieli teoretycznie takie zespoły, które niby niżej w tabeli, ale też nie będzie na pewno łatwo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Trener zespołu gospodarzy.
Witam panowie. Nie wiem, co chcecie usłyszeć, co chcecie sobie sami napisać, ale no my mamy jakiś cel określony. Nie wiem, czy tych moich zawodników to jakoś spętało, czy po prostu jakoś psychicznie są słabo, jakby powiedzieć, podbudowani. Nie wiem, ja z nimi rozmawiam i tłumaczę im, mówię, że mają grać szeroko, żeby pojedynki 1 na 1, a oni tworzą swoją, jakby powiedzieć, teorię gry. Na dzień dzisiejszy zamiast mieć już wygrać z Suwałkami i mieliśmy, wiadomo, że pojechaliśmy na Olsztyn, różnie było, okej, przegraliśmy, tutaj wygrać, gdzie mieliśmy, żeśmy stworzyli sytuację i mieć już przewagę i spokojnie sobie dograć, to nie, to my z powrotem, my chyba liczymy na to, że Wisła Płock odpuści nam ligę i powiedzą, dobra, niech sobie wejdzie Olimpia Elbląg. No tak jak to wygląda. Obojętnie kto będzie grał, jeśli chodzi o ofensywę, no to sami widzicie, no ja nie poznaję tego zespołu. No jeśli ja przychodząc do Olimpii Elbląg, przykładowo słyszę jeden zawodnik, o, drugi, ach, trzeci, u, to ja się pytam, to gdzie oni są, ja nie będę rzucał nazwiskami, co oni zapomnieli grać? Nie wiem, czy zapomnieli. Ja z nimi rozmawiam, staram się być w sposób do nich kulturalny, jak ojciec, ale nie wiem, może tu jest coś innego potrzebne. Psycholog, no, psycholog, bo do psychologa chodzi się prywatnie, a u nas jak się załatwia psychologa, to wszyscy mówią, że jest, nie powiem kim jest. Ja nie wiem, jak do nich po prostu dotrzeć i wiedzieliśmy w przerwie, jakie są wyniki Świtu i Wisły i wszystko jest tak, tak, okej, wszystko tego. No i co?
Wchodzą zawodnicy, którzy po prostu na dzień dzisiejszy niektórzy się słaniają się na nogach. Okej, może mówię krytycznie, ale patrzę na to, ja objąłem ten zespół i ja naprawdę chcę, żeby ten zespół grał. Miał radosny futbol, żeby miał radość z tego, a na dzień dzisiejszy oni wychodzą i jakby powiedzieć, jeśli chodzi o grę dzisiaj piknikową, to był niezły mecz. Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, ale pan nie ma za piłkarzy. Pan ma skład węgla i drzewa, tak uczciwie. Co jest z tym zespołem? No co jest? No, co trzeba zrobić z nim? No, jak ich odbudować? No. Ja nie chcę być pana w skórze, no ale przecież to szlak trafia tak razy słabo.
Ja powiem jedno, przejąłem to po trenerze i powiedziałem jedno, że jestem innym człowiekiem, jestem mniej wybuchowym, chciałem z nimi porozmawiać. Jeśli ja podczas treningu rozmawiam, chwytam przykładowo zawodnika i chcę z nim porozmawiać, spytać się, co jest w domu, czy wszystko jest okej, czy wszystko tego, to on normalnie patrzy na mnie jak z innej planety, mówi, co ten gościu ode mnie chce. Na tym to wszystko polega. Polega na chemii, bo między mną czy zarządem i na dzień dzisiejszy zawodnikami jest wszystko okej, ale dochodzi do meczu i jest... To nie wiem, gdzie jest. Wszystko jest okej, trenerze, tu, tu, tu. Dochodzi. By było wszystko okej, gdybyśmy mecz nie grali ligowy. To będzie okej. A dochodzi mecz ligowy, dochodzi presja, dochodzi stres, no bo wiadomo, wygramy i będziemy jeszcze liderem, jeszcze awansujemy i to dopiero będzie problem. To bije na ich licznik. Ja cały czas powtarzam. Ja im chcę pomóc ze wszystkim, co oni chcą. To. Ale ja za uszy nikogo na siłę nie będę wyciągał. Sorry, że dzisiaj tak jest, może jestem troszeczkę rozgoryczony tym wszystkim. Ja byłem strasznie rozgoryczony po meczu z Olsztynem, gdzie derby, wszyscy się doszukują, w szczególności kibice, okej, mają prawo, bo cały czas tu była Olimpia lana. Ja mówię do zawodników, panowie, ja nie muszę jechać. Wy sami musicie wyjść, sami musicie pokazać charakter. No, pokazali 20 minut.
Robi się dla pana tragiczne ustawienie defensywy. Nie ma dwóch podstawowych zawodników na najbliższe mecze.
Na temat czerwonej kartki to ja po prostu nie chcę rozmawiać, bo mi po prostu ręce opadły. No, kolega w tym momencie, ja nie mówię, że całe, w tym momencie był bardzo nieodpowiedzialnym człowiekiem, no. I na dzień dzisiejszy ja w ogóle nie wiem, jak ja pojadę, czy w ogóle na dzień dzisiejszy mam trzech obrońców, czy czterech nawet obrońców. Czterech obrońców mam. I w tym jest no, żadnego stopera nie mam. No, ale wszyscy przychodzą, mówią do mnie, trenerze, niech mi trener da szansę. Jedną, drugą, trzecią, jeden ma 5 czy 6 szans zostają. I co? Za naszych czasów my mieliśmy szansę? Jedna szansa, nie okazało się, to już nie było, no. A teraz, okej, my musimy się dostosować do trendy, do mody, do kolczyków, do koloru, do żelu i do wszystkiego, i kasa, wszystko tego. Okej, my się dostosowujemy. Ale jak ja na to patrzę momentami, jeśli mój zawodnik ma problemy z przyjęciem piłki, no to no co będziemy komentować, no. I co, boisko było złe?
Nie, no boisko, ale teraz jedziemy dopiero na boisko, do Resovii. No to tam będzie ratusz.
Tam nie pokopiesz piłki.
No, może takie boiska będą im odpowiadały. Ja powiedziałem jedno, następnym razem ja już nie będę chodził na konferencję. Będą przychodzić zawodnicy i zawodnicy niech się tłumaczą z tego, co było realizowane, co miało być realizowane na meczu. Mówię, gramy u siebie. Mówię, gramy u siebie. Trzeba podejść bliżej pod ten zespół, żeby strzelić bramkę. No to się cofnęli. Mamy grać bokami, to grają środkiem. Jak teraz powiem, że mają grać środkiem, to będą może grać bokami. Naprawdę jestem strasznie rozgoryczony. No.
Dziękuję pięknie.
Nie wiem, czy to w ogóle ma, czy to ma w ogóle sens na to ciągnąć.
Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.